Cześć moi drodzy, w dzisiejszym filmiku postaramy się odpowiedzieć na pytanie zawarte w jego tytule, czyli jak dobrać rower, jak się do tego zabrać w momencie, kiedy się kompletnie o tym nie ma żadnego pojęcia. Robiliśmy już filmiki, w których gdzieś tu będą linki do tego, które jakby będą w stanie rozbudować waszą wiedzę na temat tego, jak to zrobić. Natomiast dzisiaj chcemy porozmawiać konkretnie o przypadku Asi. Z Asią ja i Tomek znamy się od 20 lat, znamy się od liceum. I jak to, Asia, wyglądało, jak ja z Tomkiem rozbijałem się po lesie wolskim na rowerze?
No mnie to kompletnie nie interesowało wtedy, zupełnie. To nie była kompletnie moja faza, miałam zupełnie inne rzeczy w głowie. Jacek przyjeżdżał w garniturze na imprezę, na rowerze, ale ja nie specjalnie w butach SPD dokładnie, ja nie zwracałam na to specjalnie uwagi.
W butach SPD.
Natomiast zmieniłam zdanie na ten temat, kiedy się dowiedziałam, że kręcą się wyprawy totalne, karaibskie i tym podobne.
I Asia zadało pytanie, czy da radę. Oczywiście na takie pytanie nie da się odpowiedzieć tak hop siup. Jeżdżenie na rowerze to nie jest tylko jakby sama kwestia pedałowania. Tym się trzeba zarazić, jak zresztą większością rzeczy, które człowiek ma ochotę włożyć w swoje serce, musi to po prostu lubić. Asia chciała od razu wydać tryliard Cruzeiros na nowy rower, mieć busiki CD i w ładnym kolorze, i rower też musiałby mieć konkretny kolor, oraz ciuszki od stóp do głów, które musiały do wszystkiego pasować.
W ładnym kolorze. W ładnym kolorze.
Natomiast ja wiedziałem i znam takie przypadki, o których Aśce powiedziałem na samym początku, że znam ludzi, którzy weszli do sklepu, wyłożyli kartę na stół, kupili sobie rower czarno-fioletowy, bo to było niesłychanie ważne, po czym ten czarno-fioletowy rower obrasta pajęczyną w garażu na Królowej Jadwigi już od 2 lat i naprawdę ktoś chce kupić fioletowego czarnego KTM-a, to powiem, gdzie może to <laughs> zrobić, bo jest nowy.
To było moje.
I pomyślałem sobie, że w szczególności w wypadku osób, które jakby nie były zajawione bardzo na sport i bardzo na jeżdżenie na rowerze, a w przypadku Aśki w ogóle nie były skierowane na rower, trzeba to zrobić bardzo delikatnie i na pewno nie spowodować dysonans związany z wydawaniem pieniędzy.
W ogóle.
Więc była taka sytuacja i to jest prawdziwa sytuacja, naprawdę, pewnie większość z was powie, że pierniczę i że to w ogóle jest historia wymyślona, natomiast mamy tutaj Cuba z tyłu, którego mamy dlatego, że kiedyś pięknego dnia przyjechała do nas do ogrodu Ola, która powiedziała, nie chce mi się jeździć na tym rowerze, źle mi się jeździ, lubię jeździć na rowerze, ale potrzebuję coś innego. Daliśmy jej Kreidlera, Dice'a, powiedziała super, jeździ mi się rewelacyjnie, weźcie sobie ten rower.
I ja kupuję od was Kreidlera. Brzmi to bardzo reklamowo, natomiast to jest prawda i można to sprawdzić. I ten Cubik, kurde, gdzieś tam obrastał pajęczynami u nas w kanciapie. Ja nie za bardzo wiedziałem, co z nim zrobić, ale pojawiła się Asia, która mówi: Jacek, bardzo bym chciała pojechać z wami na Kubę, chcę zacząć jeździć na rowerze, chcę sprawdzić, jak to wszystko się je, chcę poczuć tą fazę z wami, przeżyć przygodę, ale nie jestem zainteresowana startem w maratonach, nigdy się nie będę ścigać, bo to nie jest dla mnie. I pomyślałem, Asia, no to weźmy tego Cuba za cenę z Allegro, go sobie kupisz, później się rozkręcisz i tak też się stało.
Całe szczęście.
Asia się rozkręciła na Cubiku, ale jak przyszedł ten moment, kiedy trzeba było pokazać Asi, bo to pytanie się pojawia bardzo często.
Dokładnie.
Jaka jest różnica między rowerem za 5000 a rowerem za 2000? Więc Asia, wsiadając na Dice'a, od razu tą różnicę poczuła, ponieważ rowery droższe, nie wszystkich firm, ale tych wiodących, mają przemyślaną geometrię. I znaleźliśmy za odpowiednią sumę rower dla Asi, który jest jakby stworzony, pokrojony pod nią. Zaczęliśmy się wtedy zastanawiać, gdzie powinno być siodełko, jak powinna mieć ustawiony mostek i kierownicę i doszliśmy do tego momentu, kiedy Aśka poczuła nieprawdopodobną różnicę między tym Cube'em. Ja bardzo przepraszam wszystkich fanów rowerów Cube, bo ja też jeździłem na Cubie i są bardzo fajne rowery Cube'a, wysokie modele, świetne miałem, naprawdę są zdjęcia, na których jeżdżę na Cubie, byłem w Rumunii 2 razy na Cubie. Natomiast ten rower to jest kotwica z Titanica i specjalnie go wybrałem dla Asi, żeby poczuła jakby tę różnicę między rowerem za 1800 zł, bo to jest wartość rynkowa teraz tego roweru, a rowerem za 4. Asia zaczęła jeździć po Beskidzie, wkręciła się w pedałowanie, ale nie w ściganie się, tylko w delikatne wycieczki krajoznawcze, które nie miały na celu tego, czego ja sam nie lubię, czyli ślepego wyścigowania się, popisywania się, kto pierwszy pod górę, tekstów, że komuś pod górkę żagiel odcięło, albo co z twoją formą dzisiaj, bo to nie jest United Cyclists, to nie jest nasza faza, to nie jest nasz styl. Dzięki temu Asia jedzie z nami na Kubę. Cuba wymieniamy na Kreidlera.
I mogłam poczuć różnicę, tak? Jakbym wsiadła od razu na Kreidlera, nie wiedziałabym, jaka jest różnica między takim początkowym rowerem, a takim naprawdę fajnym rowerem, jak już się człowiek wkręci i wie, co jest dla niego lepsze.
Gdzie są te? Gdzie są buty SPD twoje?
Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia.
O, chciałem wam też pokazać dowód na to, że pierwsze buty SPD Asi, których teraz będzie męczyć i pewnie pojedzie w nich na Kubę, to są buty Shimano z 94 roku. Tak mi się...
Jacek mi nie pozwolił kupić nowiutkich butów za Kilkaset złotych.
Chociaż te mają elementy fioletowe, więc nie były takie strasznie złe dla Asi.
Pasują.
Natomiast to są, słuchajcie, buty z 94 roku na pudełku, które mam oryginalne do tych butów. Nie było nawet adresu internetowego Shimano, bo jeszcze wtedy nie było internetu. Praktycznie żadne firmy nie używały stron internetowych. Także to też jest pewna odpowiedź, jak ktoś by się zaczął zastanawiać, jakie sobie kupić buty. Ja w tych butach zrobiłem trochę kilometrów, one były zawsze za małe na mnie.
Świetnie.
Teraz jeździ w nich Asia, na Asie są trochę za duże, ale to nie ma znaczenia, bo na początek to nie ma znaczenia.
Nie ma żadnego znaczenia.
Na początek jest najważniejsze to, żeby złapać fazę, tak?
Dokładnie tak.
Więc słuchajcie, zapraszamy Was do łapania fazy rowerowej. Piszcie, dzwońcie, zadawajcie pytania. Zapraszamy Was do rowerowego południa. Tutaj na tych kanapach będziemy mogli sobie zrobić kawkę z mlekiem, czy napić się wody z sokiem i porozmawiać o rowerach. Dobrać rower do Was, będziecie mogli wziąć jeden z naszych rowerów, pojeździć sobie tutaj po lesie z Marcinem, ze mną, czy też z Asią. I tu jest też zaproszenie przez Asię dla...
Tak, zapraszam wszystkich, którzy są początkujący, którzy nie mają wiele kilometrów i wiele wypraw w nogach zrobionych. Ja przejechałam tylko troszkę na rowerze, ale jeżeli ktoś jest początkujący i chce pojeździć ze mną po małych górkach, serdecznie zapraszam, będą treningi.
W szczególności zapraszamy dziewczyny, które mają lęki przed tym, że pojadą z chłopakami, którzy będą się popisywać i one pozdychają w lesie na pierwszej górce.
Dokładnie. Dokładnie.
U nas takich rzeczy nie będzie miało, nie ma tego miejsca. Wszyscy ci, którzy byli z nami na wyprawach, wiedzą, że zawsze jest przód i jest tył, ktoś zamyka, ktoś otwiera, nikt nie zostaje z tyłu.
Chodzi o to, żeby był fun, żeby było przyjemnie, widoczki, bez żadnej spiny.
Żeby wieczorem napić się mleka,
Albo czegoś innego.
albo mleka, <laughs> albo herbatki z mlekiem.
Herbatki. I mieć frajdę z tego, co się dzieje, bez ciśnienia.
Mamy, słuchajcie, miejsce do spania tutaj, dużo rzeczy rowerowych, remont jest w trakcie, jeszcze to trochę potrwa, ale 7 maja wielka parapetuwa, obserwujcie Facebooka, będziemy tam rozdawać zaproszenia na naszą wielką imprezę, na której zapowiedziało się kilka ciekawych osób.
Dużo więcej. Zapraszam.
I 2 dni śmigania po Beskidzie Wyspowym z Marcinem, ze mną, Tomkiem i Asią, która wszystkim początkującym dziewczynom, które się boją swojego pierwszego kilometra na rowerze czy pierwszej setki, wbicie w ten temat i zobaczycie,
Wszystkie, tak. Wszystkie poziomy rowerowe są mile widziane.
nie będziecie żałować. Pozdrawiam was serdecznie.
Zapraszam.
Jacek, Jasia, Rowerowe Południe, pod Łopień 254, pod samiutkim Łopieniem, jak nazwa wskazuje, prawda? Do zobaczenia, ja tymczasem idę się pakować, bo jutro mam samolot na Kubę. Szczerze wam powiem, zostałbym sobie w tym Beskidzie w tym momencie.